Więc likwidujemy coś, czego mamy mało, żeby powstało tam coś, czego mamy dużo, czyli supermarkety, które same w sobie już wiemy, przyczyniają się raczej do upadku gospodarczego naszego miasta, a nie jego rozwoju. I ostatnia wreszcie rzecz. Skoro Państwo przystępujecie do zmiany jako Rada Miejska, my będziemy ją wykonywać jako administracja, jeżeli przystępujecie do zmiany studium, czyli całą globalną politykę przestrzenną miasta będziemy zmieniać i przemyśliwać, no to nie można sobie na strategicznym terenie dokonać zmiany planu, a za chwilę okaże się w studium, że ta zmiana jest niezgodna ze studium, bo w studium nam wyjdzie, że tam ma być teren, nie wiem, gospodarki przemysłowej albo deweloperki, a my tam sobie wpuściliśmy supermarket. Natomiast chciałem Państwu zwrócić uwagę na dokument, który przygotowaliśmy też dla Państwa. Mianowicie, nie wiem, czy Państwo widzieli tą informację. Jest to informacja naszego Wydziału Podatkowego. Niestety przepisy prawa są tak skonstruowane, że większość naszych decyzji dotyczących przedsiębiorców i osób prywatnych objęta jest tajemnicą skarbową, więc nie możemy otwarcie mówić o wszystkich faktach, które znamy. Natomiast z tego pisma możecie Państwo wyczytać, że w samym 2014 roku tej spółce udzielano pomocy publicznej. I macie na dole kwoty.
Proszę Państwa, przygotowany projekt uchwały zakłada odstąpienie od sporządzenia zmiany miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego obszaru, sądzę, że znanego tutaj wszystkim nam, obszar pomiędzy ulicą Marszałka Józefa Piłsudskiego, ulicą Jana Kochanowskiego i ulicą Fabryczną. Jest to teren po byłych zakładach Wimar, między innymi. Proszę Państwa, w związku z tym, że planujemy w tym roku przystąpić do zmiany studium, zmiany całościowej polityki, określenia nowej polityki na następne lata, polityki przestrzennej, zasadnym wydaje się odstąpić od procedowania w tym obszarze, określania tutaj kierunków działań, wrócić do tego tematu na pewno przy studium i wówczas po prostu rozstrzygnąć to zagadnienie w dniu.
Uznaliście, że burmistrz powinien to realizować.
Panie burmistrzu, są dwie różne rzeczy. Skarga, a ta uchwała.
Nie, to jest skarga.
Skarga była na to, że pan 4 miesiące ani w jedną stronę nic nie zrobił, ani w drugą stronę nic nie zrobił.
Aha, 4 miesiące nic nie zrobiłem.
I to była skarga. To była skarga w tym przypadku. Natomiast teraz, przepraszam bardzo, teraz rozpatrujemy konkretną uchwałę.
Słyszeliście jak wygląda... Słyszeliście, jak tłumaczyłem Państwu, jak wygląda proces podejmowania decyzji w takich sprawach. On nie trwa 4 miesiące. Jak teraz dostaliście wszyscy harmonogram zmiany studium. W harmonogramie pani kierownik wypisała wam Ile miesięcy będzie trwała zmiana studium? A wy po 4 miesiącach mojego urzędowania uznaliście, że nie zmieniłem planu zagospodarowania przestrzennego, który...
Panie burmistrzu, nie o to chodzi.
No to o co chodzi?
Naprawdę to, co pan w tej chwili, tą uchwałę, którą pan w tej chwili dał, to pan zapowiadał na samym początku.
To o co chodzi, panie burmistrzu?
Trzeba było po prostu ją wnieść. Nic innego na pierwszej sesji budżetowej.
To właśnie ją wnoszę.
Na pierwszej sesji budżetowej to byłaby załatwiona od ręki.
Właśnie ją wnoszę i tłumaczę państwu.
Ale pan wnosi ją 20 marca.
Sprawa jest prosta. Chcecie państwo supermarketów Kaufland, czy nie chcecie? Na terenie, czy nie chcecie? Sprawa jest prosta. Chcecie państwo supermarketów Kaufland, czy nie chcecie? Na terenie, czy nie chcecie? Sprawa jest prosta. Chcecie państwo supermarketów Kaufland, czy nie chcecie? Na terenie, czy nie chcecie? Jeżeli to jest poważny inwestor, to on sobie to zrealizuje, jak już uchwalimy plan po nowym studium. Zaczekać na realizację studium, wycofać się z tego i koniec.
Niech poczekać chwilę, nie? Bez nerwów.
Słuchaj, od dawna nie interesuje mnie w ogóle Klinowski. Możesz to pojąć, ale proszę cię, nie łącz mnie z Burkatem. A posłuchaj, jeszcze ci jedno, Edek, powiem. No popatrzcie, jak to jest możliwe. Znasz mnie, niestety, przypisujecie mnie do Burkata. Ja nie mam z Jaśkiem nic wspólnego. Ja Klinowskiemu nie pomagam i pomagać nie będę. Pierdolę całego burmistrza, nie mam nic z nim wspólnego. Czy on będzie siedział, Klinowski, jak popełnił błąd, to niech siedzi, niech odpowiada. Do widzenia i koniec. Mam w dupie, proszę ciebie, ale naprawdę wierz mi. Jak skażą Klinowskiego, niech się kurwa dowiedzą, może Klinowski wtedy puści parę, kto wstrzymał.
Jaki to będzie miało miejsce teraz? Chwali się pan inwestor, że będzie to miało dobry wpływ na gospodarkę miasta, budżet miasta. No, jaki to będzie wpływ na budżet miasta? Ja tu śmiem bez badań zaryzykować, że zdecydowanie negatywny. Natomiast niewątpliwie dla lokalnych przedsiębiorców, którzy mają tu siedziby, tu mają swoje, że tak powiem, tu płacą, tu odprowadzają podatki, jest to konkurencja i te wpływy osłabi. To nie mamy się co czarować. Żadne magiczne zaklęcia nie pomogą. I te wpływy od lokalnych przedsiębiorców do gminy się zmniejszą. Przy czym to nie chodzi tylko, ja tak powiem, że tak powiem, się tam interesuje o właścicieli sklepów, różnych drobnych, nie. Chodzi też o właścicieli nieruchomości. Tutaj inwestor się chwali, że będą nie tylko, oczywiście, bo on się chwali tutaj tak, przepraszam bardzo, cytaty są za portalem Wadowice 24, gdzie tam najbardziej, że tak powiem, chyba w tym względzie miarodajnym. Oprócz markowych sklepów znajdą się również miejsce dla lokalnych kupców. Nie wierzcie panowie w te bajki. Nie będę tutaj powtarzał takiej przechwałki typu, że będzie tam parking połączony z Urzędem Skarbowym, parking Urzędu Skarbowego. To pan inwestor uzyskał zgodę Urzędu Skarbowego na to, żeby ten parking połączyć? Nie wiem, nie słyszałem. Chwali się, że w centralnym miejscu pasażu zaprojektowana jest restauracja, tuż obok kafeteria. To już pan inwestor dysponuje projektem tego, grube setki tysięcy, jeśli nie milion złotych kosztuje taki projekt. Już je wydał? Nie wiedzą, że tam nie można tego budować? Więc możemy, że tak powiem, wszystkie te obietnice generalnie włożyć między bajki.
Chciałbym też zwrócić jeszcze na jedną rzecz uwagę, że ja odnoszę wrażenie, byłem tu w zeszłym roku na posiedzeniu komisji w sprawie zmiany z planu zagospodarowania przestrzennego na wniosek ZPSSK, tam miało być prowadzenie budownictwa wielorodzinnego, może to się przekręciłem. Zostało to wprowadzone, że jak gdyby dokument, który powinien być podstawą wieloletniego rozwoju miasta na przestrzeni, no może nawet nie lat, ale pewnie dziesięcioleci, jest tu traktowany jako tak, a ktoś sobie chce zmienić, oczywiście nie każdy ktoś, ale odpowiednio, że tak powiem, posażny czy duży, to go zmieniamy. To co z tego, że my sobie uchwalili coś, co ludziom miało służyć pewnym planowaniu na wiele naprzód. To jest nieważne, my to zmieniamy. I taki sam mamy tutaj obraz. Więc jeżeli, może podsumuję tylko to swoje wystąpienie. Jeżeli ktoś wierzy w bajkę inwestora, że zmiana tego planu zagospodarowania przestrzennego, ta co w tej chwili zamierzała uchwała Rady poprzednio dotyczyła, przyniesie jakieś korzyści, to wierzy w bajki.
Oni już wiedzą, co będzie. Należycie Jestem
A cały, że tak powiem, terminarz, cała historia występowania o tą zmianę, zakupu tej działki, to budzi, powiedzmy, no, nazwijmy to, kontrowersje i poważne podejrzenia.
Szanowni Państwo, jest to prawda. Wczoraj spotkałem się też, akurat tak się składa, że Państwo z Maspeksu, prezesi często tutaj bywają, co wcześniej nie miało miejsca, więc rozmawialiśmy na ten temat z jednym z prezesów Maspeksu już wcześniej, nawet wczoraj jeszcze udało się nam na ten temat też chwilę porozmawiać. Była taka propozycja z ich strony, natomiast inwestor postawił zaporowe warunki, chciał po prostu na tym terenie mocno zarobić. Natomiast nie wykluczam, że jeżeli ten teren zachowa swoje walory przemysłowe, czyli wycofamy się z tej uchwały, to czy to Maspex, czy to inni przedsiębiorcy, którzy chcą realizować działalność produkcyjną, ten teren prędzej czy później kupią.
Po to jest Izba Gospodarcza potrzebna, że my między sobą, jeszcze raz, na podstawie tego, co mamy w statucie, proszę Ciebie, my zajmujemy się sobą.
Ja nie mam i nie chcę mieć żadnego pomysłu, co należy zrobić przy ulicy Fabrycznej.